Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co tutaj zobaczyłem w WSK PZL Kalisz. Po pierwsze chcę podziękować jeszcze poprzedniemu chyba pokoleniu pracowników, w większości może tutaj też są pracownicy starsi, za to, jak pięknie WSK PZL Kalisz walczył o naszą wolność. I też chcę podziękować Janowi Mosińskiemu, naszemu posłowi, który był bardzo ważnym działaczem Solidarności w tamtym czasie. Wiem, że dla wielu Polaków, zwłaszcza dla młodszych pokoleń, to już jest historia, ale nie mielibyśmy tej wolności, którą się cieszymy od 30 paru lat, bez Solidarności, bez Jana Pawła II, ale także bez Solidarności. Wszystkim działaczom Solidarności tamtego czasu, stanu wojennego i późniejszym, właśnie WSK PZL Kalisz pięknie walczył wtedy o polską wolność z komunistami. Dziękuję bardzo za tamtą Solidarność. Ale także, aby nawiązać jeszcze mocniej do tamtej Solidarności, powiem, że w naszym programie, jak pewnie większość z Państwa zauważyła, pojawiły się emerytury stażowe. Te emerytury stażowe mają właśnie nawiązywać do postulatu jeszcze z 80 roku. Niewypełnionego postulatu. My go wypełniamy. Wypełniamy treścią dziedzictwo Solidarności. A teraz o współczesności. Szanowni Państwo, to, co usłyszałem tutaj o tym zakładzie, to naprawdę piękna opowieść i piękna przyszłość pod jednym warunkiem, że nie będzie myślenia takiego jak w czasach Platformy Obywatelskiej o wyprzedawaniu kolejnych części, tylko będzie myślenie takie, jak jest za naszych czasów, czyli wkładanie dodatkowego kapitału. I drodzy panowie, bo tu chyba sami panowie za mną stoją, ale państwo pracownicy, mogę to zobowiązanie przed wami tutaj złożyć, że jesteście częścią PGZ-u i jako część PGZ-u otrzymacie dodatkowe środki, dodatkowy kapitał na inwestycje. O tym o dodatkowych inwestycjach rozmawiałem z kierownictwem firmy. Dzisiaj tutaj rozmawiałem z panem posłem Mosińskim, z panem posłem Piotrem Kaletą, bo jak usłyszałem dzisiaj tutaj, lokalni posłowie Prawa i Sprawiedliwości są wielką wartością tych zakładów, ponieważ troszczą się o nie, ponieważ myślą, ponieważ proponują nowe rozwiązania. A jakie to mogą być rozwiązania?
Szanowni Państwo, naprawdę jestem pełen podziwu dla pracowników i dla tego, co robi tutaj ten zakład. Otóż po pierwsze negocjuje kontrakty związane z naszymi wielkimi międzynarodowymi zakupami zbrojeniowymi dla czołgów K2. Te zakłady mają szansę robić układy hydropneumatyczne i układy ładowania amunicji, czyli najbardziej wrażliwe, jedne z najistotniejszych układów w czołgach K2. W ten sposób nastąpi polonizacja tej technologii, którą kupujemy z Korei Południowej. Ale nie tylko to. Już dzisiaj WSK PZL Kalisz pracuje z Boeingiem, z Airbusem w ramach różnych kontraktów z przeszłości. Produkują części, które muszą być super precyzyjne. Przed chwilą byliśmy w dziale jakości. Widziałem tą jakość, która tutaj powstaje. No i muszę powiedzieć, że jest to jakość światowej klasy, światowej jakości. Polski przemysł, jako jeden z nielicznych przemysłów na całym świecie, wrócił do wielkości produkcji, przekroczył wielkość produkcji sprzed czasów pandemii. To są dane Oxford Economics. Oxford Economics. Zachęcam do spojrzenia na te najnowsze dane. Dlaczego? Dlatego, że troszczymy się o zakłady przemysłowe. Chcemy, żeby kapitał pozwalał na budowę nowych linii produkcyjnych, nowych linii technologicznych. I to jest najważniejsze dla polskiego przemysłu. A potem już jestem spokojny, bo ta jakość pracy, ta wspaniały poziom pracy, o którym tutaj mi powiedziano, to jest coś, co naprawdę buduje dobrą perspektywę na przyszłość. Jestem przekonany, że poprzez to, że będziemy mogli dokapitalizować WSK PZL Kalisz, będziemy mogli realizować nowe kontrakty, zarówno te cywilne Boeinga, Airbusa, jak również zbudowana zostanie cała kolejna wielka część, nowa struktura pod przemysł zbrojeniowy. Mogę powiedzieć, że tak ustaliłem tutaj z kierownictwem. Jeżeli wyborcy tak zadecydują 15 października, osobiście dopilnuję, żeby tak się właśnie stało, bo ten zakład jest tego warty. On kiedyś był wielką perłą polskiego przemysłu. Potem podupadł w czasach liberałów III Rzeczypospolitej. Dzisiaj się podnosi. Dzisiaj są szanse na zatrudnianie setek dodatkowych ludzi tutaj, na wzrost wynagrodzeń, na nowe miejsca pracy.
A o to chodzi w naszym rozwoju, szanowni państwo, żeby korzystać z polskich talentów, z tego, co tutaj udało się wspaniale zbudować tu w Kaliszu. Będziemy to robić w całej Polsce. Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim pracownikom, ale także posłom Prawa i Sprawiedliwości, paniom posłankom, paniom minister i kierownictwu WSK PZL Kalisz, bo to była dla mnie niezwykle budująca, bardzo ważna wizyta i bardzo ważne spotkanie. Jestem pewien, że wspólnie podniesiemy WSK PZL Kalisz do naprawdę wspaniałego poziomu. I tego Państwu życzę. Dziękuję bardzo.